Prośmy też o powołania kapłańskie zakonne, zwłaszcza do naszej wspólnoty zakonnej. Ale dzisiaj to też jest święto małżonków, którzy obchodzą swoją 38. rocznicę ślubu. Msza święta sprawowana jest więc w intencji do Boskiej Opatrzności i świętego Kamila, z podziękowaniem za wszelkie otrzymane łaski, z prośbą o dalsze potrzebne łaski, opiekę Bożą i Boże błogosławieństwo. Przeprośmy Pana Boga za nasze wszystkie grzechy. Panie Jezu, który uzdrawiałeś chorych na ciele i na duszy, zmiłuj się nad nami. Chryste, który oddałeś życie, aby każdego z nas zbawić, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który przyjdziesz jako król, ale i jako sędzia na końcu czasów, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże, Ty dałeś świętemu Kamilowi prezbiterowi szczególną miłość ku chorym. Napełnij nas duchem Twojej miłości, abyśmy służyli Tobie w naszych bliźnich, a w godzinę śmierci mogli spokojnie odejść do Ciebie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, my wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto zaś nie miłuje, trwa w śmierci. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą, a wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. Po tym poznaliśmy miłość, że On oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za braci. Jeśli by ktoś posiadał majętność tego świata i widział, że brat jego cierpi niedostatek, a zamknął przed nim swe serce, jak może trwać w nim miłość Boga? Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Oto Słowo Boże.
Błogosławiony, kto się boi Pana.
Błogosławiony człowiek, który boi się Pana, jego radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Błogosławiony. Dobroć i bogactwo będą w Jego domu, jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Odchodzi się na światło dla prawych, łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Błogosławiony. Dobro się więcej człowiekowi litości pożycza, swoimi sprawami zarządza uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje, w stanie wiecznej pamięci. Błogosławiony. Nie przynosi się złej nowiny, będzie serce zaufało Panu, podaje obdarza ubogich, sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Alleluja, alleluja.